Osoba poszkodowana w wypadku ma szereg uprawnień wobec zobowiązanego do naprawienia szkody. Wypadki są często traumatycznymi przeżyciami i z tego względu poszkodowany może żądać i składać różne roszczenia względem osoby obowiązanej do naprawienia szkody. W wypadku, kiedy następuje uszczerbek na zdrowiu, rozstrój zdrowia, poszkodowany może żądać wszelkich wynikłych kosztów z tego wypadku. Jeżeli wynikły jakieś koszty leczenia, jeżeli stał się inwalidą, to nawet obowiązany do naprawienia szkody powinien z góry wyłożyć potrzebne koszty. Jeżeli występuje sytuacja, że w wyniku wypadku ktoś w sposób całkowity albo częściowy utracił możliwość wykonywania swojego zawodu, albo jest taka sytuacja, że zwiększyły się jego potrzeby, albo zmniejszyły widoki powodzenia na przyszłość, to wtedy poszkodowany ma możliwość żądania odpowiedniej renty. Również jeśli chodzi o wypadek, to wypadki najczęściej wiążą się z traumą, czasami ogromną traumą i dlatego też występuje tutaj krzywda. Poszkodowany może więc też żądać zadośćuczynienia za doznaną krzywdę. Wypadki to są sprawy bardzo odpowiedzialne, związane nie tylko z odpowiedzialnością, ale również czasami z dużym zakresem skomplikowania i prawnego, i faktycznego. Z tego też względu kontakt z prawnikiem, który ma doświadczenie w tych sprawach, jest bardzo ważny.